Cześć. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za dużo wyświetleń i komentarzy pod ostatnim filmikiem. Szczególnie wielkie dzięki dla Timo, bo on dał początkowego kopa wyświetleniom, a potem YouTube zaczął polecać film. Jeśli chodzi o lasy, to dzięki widzowi Jarosławowi sprawa się trochę wyjaśniła. Drewno mocno zdrożało, a w ciągu ostatniego pół roku aż o sto procent. Duży popyt na drewno i materiały budowlane wywindował ceny, więc w kraju takim jak Polska z wieczną dziurą w budżecie jest to dobry moment, żeby więcej drewna pozyskać i sprzedać. Jest to nie pierwszy raz, kiedy rządzący patrzą najpierw na zysk, a potem na inne rzeczy. Robiłem filmik o tym, jak w zeszłym roku dwa tysiące dwudziestym zboże mocno podrożało z okazji Z W I D dziewiętnaście, to zarządca od razu sprzedał całe zboże i wielu rolników też sprzedawało. Rządzący mieli to gdzieś, że może być susza i Polacy będą musieli odkupować to zboże jesienią drożej. Opatrzność czuwała i w ostatnim momencie zaczął padać deszcz w czerwcu dwa tysiące dwudziestego i mieliśmy dużo swojego zboża, więc nie było drożyzny lub głodu. Tego roku nie śledziłem, ale kukurydza i inne zboża też rekordowe ceny osiągały i znalazłem artykuł, że wyeksportowano jeszcze więcej nawet niż w zeszłym roku. Więc możliwe, że znowu magazyny są puste i sprzedano zboże. Postanowiłem nagrać wideo uzupełniające do poprzedniego filmu. W tym wideo chciałbym Wam pokazać, jak była i jest wycinana Puszcza Notecka. W innych lasach dzieje się to samo. Zrobiłem zestawienie archiwalnych zdjęć satelitarnych od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do dwa tysiące dwudziestego. Dla zobrazowania puszczy dodam, że ma ona w najbardziej rozciągniętych kierunkach sto kilometrów długości i dwadzieścia cztery kilometry szerokości. Ten zielony fragment, który nie jest wycinany i który obrysowałem na czerwono, to miejsce pożaru z dnia dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Z powodu suszy trudny do ugaszenia. Trwał dziewięć godzin. Spłonęło pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt hektarów lasu. Następnego dnia jedenastego sierpnia o godzinie północ i trzydzieści minut, gdy pożar dotarł do krzyża znajdującego się na wlocie do wsi Miały, rozpętała się gwałtowna burza z silnymi opadami deszczu i pożar się skończył w ciągu piętnastu minut. Gdyby nie deszcz, cała puszcza i wiele wsi w niej się znajdujących by spłonęły. Usuwanie skutków pożaru trwało trzy lata. Pracowało pięć tysięcy osób. Posadzono osiemdziesiąt milionów sadzonek. Pokażę Wam jeszcze widok z ulicy na las posadzony w miejscu pożaru prawie trzydzieści lat temu. Nic dziwnego, że tego obszaru jeszcze nie wycinają, bo drzewa cieniutkie. Las rośnie sto lat. Dla kolejnego zobrazowania wielkości umieściłem Warszawę na zdjęciu w tej samej skali co puszcza. Na zdjęciach satelitarnych dobrze widać powycinane prostokąty o powierzchni sześćdziesięciu hektarów. Gdy już wytną prostokąt lasu i posadzą nowe drzewka, to potrzeba parę lat, by on się zazielenił i nie był widoczny na zdjęciu satelitarnym. Ale po przybliżeniu widać, że mimo że zielono, to te drzewa są młode, bo dają niski cień. Trzeba przynajmniej siedemdziesiąt lat do stu, żeby można było znowu wyciąć cały prostokąt. Przed pokazem zdjęć archiwalnych jeszcze mapa z zaznaczonymi rębinami na najbliższe lata. Puszcza Notecka to duży obszar, w którym wycinki zlewają się w jedną wielką czerwoną plamę. Po przybliżeniu widać, że nie wszystko będzie wycięte. Nie myślmy, że chcą zostawić część starych drzew. Po prostu to, co jest zielone, możliwe, że zostało już wycięte w ciągu poprzednich trzydziestu lat i dlatego trzeba jeszcze czekać. Sami ocencie, czy wycinka przyspieszyła. Ja widzę to tak, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego były oczywiście wycinki, ale od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego zaczęto wycinać więcej i z roku na rok coraz więcej.
Na koniec jeszcze podsumowanie. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, osiemnaście lat później, czyli dwa tysiące drugi oraz znowu osiemnaście lat później, czyli dwa tysiące dwudziesty. Plus planowane prace do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Po co w ogóle robię takie filmiki? Ludzie w Polsce cieszą się, że kraj się zmienia na lepsze, że PiS jako pierwsza partia coś daje. Politycy nie są utalentowanymi przedsiębiorcami, pieniądze mają z naszych podatków, które stale rosną, ale ma to swoje granice, więc muszą brać z innych źródeł. Rozwój kraju napędzany był między innymi prywatyzacją państwowych przedsiębiorstw, ale że w dwa tysiące piętnastym roku już dziewięćdziesiąt siedem procent sprzedano, to pieniądze trzeba brać z takich źródeł jak na przykład lasy. Oprócz kredytów jest jeszcze tak zwany dodruk pieniądza. Pandemia z COVID dziewiętnaście dała możliwość olbrzymiego dodruku, co wiele krajów zrobiło, ale za to wszyscy zapłacimy w inflacji. Więc pieniądze nie biorą się z magicznej kopalni pieniędzy, a z podatków i sprzedaży zasobów, kredytów i dodruku. Dzięki za oglądanie i wysłuchanie. Jeśli się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę i napiszcie komentarz. Jest to motywujące dla mnie do robienia dla Was kolejnych filmików. Jeśli jesteście nowi na moim kanale i uznacie, że warto mnie subskrybować, za co będę wdzięczny, nie zapomnijcie proszę włączyć również dzwoneczka, by nie przegapić kolejnego wideo. Dzięki, pozdrawiam Was i cześć.